Silny fizycznie. Zobaczymy, czy będzie to tutaj wykorzystywał.
Widziałem przez tydzień, jak Radek przechadzał się po obozie jeszcze, że tak powiem, nie w ciuchach rekonstrukcyjnych. Jak była ta taka lampa wielka.
No.
No i też powiem, że jest... No, prawdopodobnie to może być silny gość.
A, okej.
Doskonale zbudowany.
Dobrze.
Na razie widzę dosyć ostrożnie. Jak rozmawiałem z Radkiem, to jak poprosił mnie o radę, to jedyne co mu powiedziałem, to żeby trzymał tempo i oddech, bo będzie po prostu ciężko przez tą temperaturę. Widać, że jest doskonale przygotowany. Krzysiek też mu nie odstaje.
dziesięć sekund!
Doskonałe wymiany, naprawdę.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop! Brawa, bardzo dynamiczna walka. Dużo ruchu, dużo ciosów. I dużo wzbitego pyłu.
No, oby tylko nie dużo siniaków.
Radosław.